No dobrze, szanowni państwo, zrobiłem zatem research strażnikowy i wiem już, który absztyfikant posiada ze sobą... Co? Pomarańczowy klucz. Pomarańczowy klucz, który w końcu może uda nam się dzisiaj zdobyć. A mianowicie jest nim oficer Spięty. Oficer Spięty ma pomarańczowy klucz, oficer Szczupak posiada klucz fioletowy, czyli ten do wejścia, a Pałka posiada żółty, czyli klucz do celi, gdybyśmy chcieli z niej wyjść, kiedy nas zamykają. Ta. No więc tak to wygląda. Poświęciłem dosłownie, ile może, 10 minut na ładowanie save'a na każdego strażnika i zobaczyłem, obiłem mordy, no i teraz już wiem kto. Nie muszę tracić czasu tutaj na odcinkach. Także, okej, zobaczymy, co Bonifacy ma. Kiepsko. Więc musimy zdobyć A. Przede wszystkim tę cholerną linę. Mam nadzieję, że w którymś sklepie wreszcie będzie. O harpunie, znaczy o tym, to jest grappling hook, to co wychodzi z tego połączenia. O grappling hook powiem za chwilę, co wyczytałem w internetach, bo jednak zmierzyłem się z internetami, jeśli chodzi o informacje na temat tego przedmiotu. Ale to za chwilę, może powiem właśnie o tym, jak go zdobędę, jak go wytworzę, bo i tak chcę go wytworzyć. Niemniej jednak, chcę jeszcze zrobić jedną rzecz, mianowicie chcę wziąć to, o Jezu, nie, nunchak tu leży. Kurde, nunchak tu leży, mówię. To i to. I stworzyć co? Uwaga, uwaga, oczywiście łopatę. Tak, bo wydaje mi się, że prędzej czy później łopata będzie potrzebna, a poza tym zwalniam sobie dzięki temu miejsce. Dobra, więc najpierw zróbmy to, co do nas należy, czyli po prostu pójdźmy do roboty. Nie mam ze sobą żadnych nielegalnych, mam młotek w ręku, 3 na 5 damage'a. Zrobimy, co trzeba zrobić! I potem zaczniemy wprowadzać plan obijania mordy szanownemu strażnikowi spiętemu. Chyba że do nas sam przyjdzie, to wtedy inna sprawa. Trzeba tylko pamiętać, że to jest spięty. Spięty, zawzięty, posiada pomarańczowy klucz. A! No tak, zaraz. Oczywiście, fajnie, że klucz posiada, tylko to wcześniej trzeba zrobić co? Przygotować jakby próbkę tych wszystkich rzeczy, z których będziemy potem wykonywać klucz, czyli tak zwane putty jest nam potrzebne, a putty to jest oczywiście, wedle moich tutaj tajnych notatek i pamięci, to talcum powder i toothpaste. Także rzeczy, które bardzo łatwo zdobyć i chyba talcum powder, kurde. Talcum powder chyba posiadam. Więc to nie powinien być problem, okej. Job quota done, knebel nie. No teraz jakby się spięty pojawił, to i tak kiepsko, bo ja wciąż potrzebuję przecież, kurde. O! No właśnie. Spięty tam poszedł, a ja nie mam czego? Kimolda. Czy wychodząc na zewnątrz są bramki? Nie, okej, czyli na zewnątrz mogę wyjść i kurczę, nieść ze sobą nielegalne przedmioty. To jest spoko.
Dobra, czyli tak, toothpaste i talcum powder. O tak, i to łącznie daje nam Wad of Putty. I teraz putty razem z kluczem da nam to, co chcemy. I teraz pytanie, czy jak pójdziemy tą samą drogą, to może dogonimy spiętego. O! No, czy lepiej... O, o. Oj nie. Chyba zapomniałem o najważniejszym. <laughs> O Jesus, uda się? Uda się? Uda się go pierdzielnąć? Tak, żebym nie zginął, to jeszcze chwila. 6. O tak! <laughs> O, jaki fart! O Jesus, jaki fart. W ogóle nie wziąłem do ręki żadnej... Nie, zaraz, wziąłem do ręki broń. Hello, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Mam przecież ten. Mam przecież młotek. Bardzo dobrze, okej. Dobra, to działamy. Uch, o Jezus Maria, no to była ciekawa, ciekawa potyczka. Dobra, teraz szybciutko robimy tak, keymold. I oddajemy mu. To pytanie, czy chcę wziąć bacon. Nie, bo to będzie zawalał miejsce. Okej, mam keymold, jestem zadowolony, teraz tylko molten plastic jest mi potrzebny. A oczywiście, żeby zdobyć molten plastic, potrzebuję... Co? Potrzebuję kleju. I co jeszcze? Moment, sprawdzam szybko. Klej i... Tfu! O Jezus Maria, nie, głupi jestem. To i lighter, tak. I to łącznie da mi molten plastic. Uuu! Czyli teoretycznie mam już klucz. Ej, zajebiście. Okej, dobra, dobra, dobra. Teraz weźmiemy to, połączymy sobie razem. I jest! Plastic Utility Key. Bardzo dobrze. Czyli mega. Położymy go sobie tutaj, będziemy potem mogli otworzyć te drzwi. Ale póki co jest roll call i trzeba się pogodzić z tym, że będzie nam spięty obijał mordę, więc trzeba się również pogodzić z tym, że stracimy trochę kasy i wylądujemy. No tam, gdzie wylądujemy, tak? A może dla bezpieczeństwa, żeby nie tracić, albo nie być narażonym, to schowam to tu. Dobra, spięty zaraz się oburzy, jak tylko mnie zobaczy. No właśnie. Dobra, niech mu się tam ulży, prawda? Ta, dobra, biegnę do tego Midday Roll Calla, bo mimo, że straciłem trochę kasy, to wydaje mi się, że może ktoś będzie miał w sklepie to, co potrzebuje, bo potem jest free period i już nie będę mógł ich wyłapać. Tak, właśnie tam idę, tylko mnie jeden taki trep pobił. Anonim, co masz w sklepie? Nie masz. Kurczę, masz roll of duct tape, którego nie mam ani jednego już. Więc chyba kupię. Kto jeszcze ma sklep otwarty? Nikt? Jeden sklep tylko? What the heck? Stefan. Nie? Hono tu. Nie? Japa? Compshift, bardzo łatwo, okej. O Jezu, ale się leją. Dobra, co miał Bonifacy przy sobie? Czekoladę i zegarek. Czy ja chcę czekoladę brać? Nie. Dobra. No tylko nie wiem, kogo jest roll call. Kuźwa, a jak jest mój roll call? Shit. Dobra, ryzyk fizyk.
A, dobra, spiałem się. Dobra, mam młoteczek. I teraz tak. Chwila na zastanowienie, żeby mi czas nie uciekał, kiedy myślę. Teraz, skoro mamy Orange Key, to jest zajebiste. Mamy zrobioną łopatę, czyli miejsce jest. Muszę zdobyć tę cholerną linę. Mam jeszcze roll of duct tape na wszelki wypadek. Kurczę, lina. Plastic Utility Key. Możemy to teraz w ogóle użyć, żeby było śmieszniej. Chyba pójdziemy i otworzymy te drzwiczki. I te rzeczy, których nie będziemy używać teraz, żeby tu nie zawalały nam blisko miejsca, to chyba schowamy tam wyżej. Nie? To byłoby dobre. Tak, dobra, zróbmy to teraz. Okej. Czyli co na pewno nie będzie nam potrzebne tu blisko? Cuttersy może będziemy chcieli... Trowel nie, contraband nie, to nie. Grapple head będzie potrzebny, utility key wiadomo, że nie, to będziemy naprawiać, to się przyda, dobra. Okej, i teraz spróbujmy otworzyć drzwi. Spoko, tu jest już problem rozwiązany. Nie musimy tam wchodzić, tylko możemy teraz zacząć to zrzucać tutaj. Razem z kluczem. Nikt tu nie wejdzie, mam nadzieję. Nawet nie ma szans, żeby tu ktokolwiek wszedł, więc jest spokój. Dobra, zrobiliśmy najważniejszą rzecz. Porządki. Dobrze, jest dobrze. Tylko teraz, żeby nie stracić progresu, nie zrobić czegoś głupiego i dożyć. Dożyć. Dobra, czyli teraz potrzebuję przede wszystkim jeszcze zobaczyć może te deale. Tub of Bleach powinienem wziąć do ręki, znaleźć... Okej, dobra, w ogóle wezmę to do ręki. Sok, Tub of Bleach i Comb Sheath jest mi potrzebny, dobra. Oczywiście nie mam ze sobą tego. O, to. Oczywiście. Wypad. Kurza mać. Nie mamy grzebienia. Już mam. Okej. Okej, teraz możemy zrobić comb sheath, proszę bardzo. O nie, zapomniałem, że comb sheath jest nielegalny i teraz... O shit. No dobra, to nie był dobry pomysł. <laughs> O Boż. Dobra. To nie był dobry pomysł. Nie, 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 nie. Ja muszę wziąć... O, Stefan, chodź tu. Co masz ciekawego? Masz linę? Nie masz liny. Shit. Co miałem jeszcze tam wziąć? Tub of Bleach miałem dać. Tak, dobra. Mam jeszcze w razie czego jeden klej, jeden lighter. Bardzo dobrze. Tub of Bleach. Dobra, idźmy na ten obiad. Potem pójdziemy oczywiście... Czego się pluje? No, kurde, a co robię? Idę chyba, nie? Szybko sobie zregenerujemy ten fragment braków, jeśli chodzi o energię. Dobra, Stefan. Stefana sprawdzałem, tak? Rudy. Rudy, błagam, miej linę. By cię szlag trafił w głowę! Dlaczego nie masz liny, ty fajfusie, ty? Dobra, kto chciał ode mnie Tub of Bleach?
Szczepan. Gdzie jest Szczepan? Tarara, ta, Szczepan. O, sklepy się zmieniły, bardzo dobrze. Szczepan. Masz. Dawaj kasę. Okej, zmiana sklepu. Honotu. Shit. Jest! Jest! Jest, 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 jest! Szczepan ma! Tylko teraz nie mogę tego kupić, ponieważ mnie bramka zawyje się mi. Więc crafting note tylko od ciebie kupię jeszcze. I lęk... Honotu. Dobra, trzeba śledzić Honotu. Kurde, i złapać go w drodze na siłkę, żeby było śmieszniej. Sturdy shovel. Shovel, no okej, shovel. Sheet of metal, duct tape. No właśnie, mam duct tape, nie mam sheet of metal jeszcze, więc będę musiał go znaleźć. Oczywiście inteligencja 80+. Aha, mam na razie flimsy. No dobra, ale to jest chyba ten sam składnik. Też sheet of metal i duct tape, żeby zwiększać siłę łopaty. Bo wydaje mi się, że będzie trzeba zrobić opcję z podkopem, tak czy siak? Tak, tak mi się wydaje. No dobra, okej. Dobra, dobra, honotu, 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 honotu. Kuźwa, weź teraz w honotu traf. Shit. Honotu! Jest! Dobra. I nara! Wreszcie. Wreszcie mam length of rope, proszę państwa. Nadszedł ten moment, kiedy wreszcie będę mógł złożyć mój grappling hook. Fuck! <laughs> O, tak byłem zadowolony, a się okazuje, że nie mam inteligencji odpowiedniej ilości. Shit. Dobra, muszę się stawić na ten cholerny exercise period, tak czy siak. Ponieważ zaraz będą wyli, że mnie nie ma i mi się znowu guard hit zwiększy. A to nie jest dobry pomysł, żeby się teraz zwiększał. Jestem! Asfalt ma glass shard, to spoko, dobra. Poćwiczymy szybko. Dużo nie zrobimy ze sobą tak naprawdę. Ta. No dobra, chociaż 6 powtórzeń, no. Chociaż 6 powtórzeń. Dobra, 8. Tak, żeby wyrównać. Żeby nie piali za bardzo. Dobra, 8 wystarczy. Dobra, lecimy. Szybciutko pod prysznic umyć jabłkę. Wentyl. Tub of bleach mam, chocolate mnie nie interesuje, knaga, sraj taśma i toothbrush sheath niekoniecznie. Okej. Kompu, kompu. Zobaczmy deale. Nie. W ogóle mam obić mordę jakiemuś kolesiowi, z tego co pamiętam. Znowu obić mordę. Asfalt. Czy ja w ogóle... Aha, to są te same sklepy, tylko ja już nie potrzebuję żadnych sklepów. Teraz już mam wszystko, co mi było potrzebne. Przynajmniej na daną chwilę. Stefan. O, Stefan ma drewno, ale i tak nie wyniosę tego drewna stąd. Dobra. To co teraz musimy zrobić? Teraz mamy już, kurczę, no mamy, kurde, ten... A, inteligencja, no jasne, free... Evening free time. Tylko teraz tak, komuś miałem jeszcze dać ten comb sheath, który muszę zmontować.
Ale najważniejsza teraz jest inteligencja, żeby móc sobie w nocy. Kurczę, no właśnie, powinienem się zrobić wyprawkę na dach. Teraz jak mam wejście na dach, to być może uda się na dachu znaleźć jakieś alternatywne wyjście. Cholera wie, bo z tego, co zauważyłem, jest jedno pomieszczenie, jeden domek na sam zachód tego, na sam zachód więzienia, który graniczy z murem. Czyli może jest taka szansa, żeby zeskoczyć na przykład z tego murku sobie tak po prostu na ziemię, albo przy użyciu jakiegoś przedmiotu, na przykład grappling hooka. Też nie wiem, czy to jest, to raczej nie jest dobre użycie tego przedmiotu, ale to za chwilę się przekonacie, ponieważ wystarczy spojrzeć na opis przedmiotu, jak tylko się go wytworzy, to jak już tu jestem, to chyba walnę do 100%. Znaczy tyle, ile mi zmęczenie pozwoli. Znaczy energia. Ta, to tyle było z zabawy, okej. <clears throat> To teraz możemy szybko sprawdzić jeszcze jedną szafkę. Kurczak. Cooked food. O, roll of duct tape. Chyba wezmę, ponieważ wiadomo, że to jest bardzo dobry przedmiot. Cooked food. Ja teraz sprawdzę, czy cooked food mi zwraca energię. Zobacz, mam 98. 10%. To mniej niż czekolada. What the heck? O, sheet of metal. Sheet of metal i roll of duct tape i mam lepszą. Biorę! A co? Nie mam już w ogóle kasy prawie. Ale wziąłem, ponieważ chcę z tego zrobić lepszą łopatę. Tu mi i tak nikt nie znajdzie teraz. Więc biorę łopatkę i od razu jebudu, pyk, lightweight shovel. Ok, jest łopata. Jak widzicie, digging 4 na 5, ale chipping tylko 2 na 5. Czyli żeby się przekopać, to rzeczywiście trzeba by mieć jeszcze, no właśnie, jeszcze trzeba by mieć, kurde, łom, nie łom, jak to się nazywa ten przedmiot głupi? Kilof! Właśnie, kilof jeszcze by się przydał. Ale na początku pójdziemy na dach. Comb Shiv. Dobra, cooked food wezmę. Comb Shiv wezmę. Kto chciał comb shiv ode mnie? Kurde. Jeszcze skarpeta jest mi potrzebna Lipton. Japa. Japa chciał comb shiv, dobra. Tylko żebym nie wszedł w jakąś kurna teraz. Oż ty w mordę. O nie. Dobra, przynajmniej nie widział, że skrobię tu. Nie będę co mówiłem, w każdym razie chodziło o to, że muszę zdobyć Japa, Japa, Japa. Jest Japa! Dobra, Japa chciał comb shiv, proszę bardzo, pięknie. I jeszcze, a, skarpeta, właśnie, chciałem skarpetę znaleźć. Cooked food, pewnie. Razor Blade, nie wiem, czy mam. Miałem Razor Blade? Nie wiem, czy toothbrush mam. Oh, Razor Blade, Razor Blade. Wezmę oba. Najwyżej wyrzucę, to i tak jest legalne, tak? I jeszcze jedna szafka i spierdzielamy stąd. Spierdzielamy stąd. Jezu, to w ogóle była masakra, jeśli chodzi o ilość takich rzeczy. Borsuk is plotting something. Zaraz, a komu jeszcze miałem obić mordę? Bo tu kogoś miałem. Beat up Borsuk. Okej, wezmę ten quest, bo jak obiję Borsuka. Shit.
Jonasz and Japa, dobra. Czyli mam teraz dwa zlecenia na Borsuka, czyli Borsuka będzie się opłacało obić. Jeszcze jest oficer Pałka. No tak, jak szukałem kluczy, to oczywiście zbiłem pałkę, żeby wiedzieć, że ma zielony, żółty klucz. I zaliczyłem ten quest, więc no ale chyba sobie nie będę robił jaj. Jeśli chodzi o bicie strażników znowu. Oficer Stonoga, o jest, nie. Anonim, co ty masz w sklepie? Tak zobaczę szybko. Masz zapalniczki, spoko. Znowu gdzieś się leją, słychać. Ha, tu się lali, dobra. Sprawdziliście ten, więc zobaczymy. Okej, nie miałem, okej, mam i Razor Blade i Toothbrush, ale i tak to zrzucę cooked food. Dobra, na razie podrzucam te rzeczy. Robiąc mały porządek. O! Teraz chyba czekam po prostu do końca dnia, żeby iść spać, a następnej nocy spróbujemy wejść na dach. Nie tej nocy, bo za dużo rzeczy, kurczę, wykonałem mimo wszystko. W razie czego to tu jestem. O, może tu ktoś jest jeszcze. Sok! <laughs> Idealnie. Dobra, żeby nie przegiąć, zrzucę skarpetkę. Nie, nie będę zrzucał skarpety, żeby pamiętać, żeby ją dać, kurczę. Nie wiem jeszcze, do czego te nailsy się przydadzą, ale mam młotek w ręku, więc młotek plus nailsy coś by dawał. Coś by dawał. Ten krzywo śpi! W ogóle on nie spadnie z łóżka? Aha, dobra, w las. <clears throat> Dobra, zobaczmy statystyki. 94, okej. A, właśnie, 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 właśnie. Grappling hook! Nie zrobiłem, ale teraz jak O nie, nie mogę ryzykować tego, że zobaczą mnie. Dobra, to grappling hook to wystarczy połączyć i jest. To zobaczycie w następnym odcinku tak naprawdę. Tak. Dobra, kończmy tę zabawę, idźmy spać, zamknijmy dzień!